Hej, cześć, czołem, witam kumpli z ławki i koleżanki z podławki. Ja jestem Twix, a dzisiaj pokażę wam, jak naprawić bug pan i crop w Sony Vegas. Nagrywam to, jest chyba mój ostatni poradnik, nagrywam to dlatego, że mi się to stało i nigdzie na polskim YouTubie tego nie mogłem zobaczyć, jak ktoś to naprawia, więc dlatego to postanowiłem, że sobie nagram, mój ostatni poradnik. Dlatego między tym nie mogłem nagrywać filmów. Dobrze, więc odpowiedź jest bardzo prosta. Jak klikamy w to, nic nam się nie otwiera. Są czasami takie bugi, jak wiecie, mam, montujemy coś i wszystko jest takie rozwalone na tym monitorze. Może coś gdzieś nam uciec i już tego nie, nie możemy znaleźć. Odinstalowywałem, włączałem ustawienia fabryczne, nic to nie dawało. Nawet chciałem już pobrać innego Vegasa, ale już znalazłem na to odpowiedź jakiegoś amerykańskiego youtubera. Dobrze, więc odpowiedź jest bardzo prosta. Ten pasek, ten pan i crop znajduje się pod paskiem zadań. Tego nie widać zbytnio, chociaż na moim tak troszeczkę widać, bo jest taki jasny i przezroczysty. Ale co, operacja jest bardzo prosta. Włączamy właściwości na pasku zadań i dajemy góra. I po prostu możemy sobie ten pasek zadań, pan i crop wyjąć. Tutaj możemy wyjąć i możemy tu sobie nim manipulować, jak to się widzicie. No i później sobie po prostu dajemy znowu dół, dół i po sprawie, i po bólu. Ja się po prostu tak ucieszyłem, jak typek mi pokazał, że to jest pod paskiem zadań, bo <laughs> myślałem, o kij, muszę pobierać nowego. Ale dobrze, jeżeli was rezi ten czerwony guzik na dole i bolą was od niego oczy, możecie zasubskrybować, żeby był taki bardziej biały, taki bardziej szarawy, więc będzie to dla was korzyść, bo oczy was nie będą dla mnie i dla waszej mamy, więc na razie i cześć.